Cześć kochani, tu Natalia z Projektu X. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci niesamowitą historię rodziny, która uratowała rannego lisa. Po jakimś czasie od tego zdarzenia lis się im za to odwdzięczył i wszyscy byli w szoku. Ale zanim obejrzysz, zasubskrybuj nasz kanał, bądź na bieżąco i koniecznie zostań ze mną do końca. Ta historia jest naprawdę wyjątkowa. Cała nasza rodzina kocha naturę, dlatego jak tylko mamy okazję, jeździmy na wieś, korzystamy z pogody i świeżego powietrza. W ten weekend też zaplanowaliśmy mały wypad, dlatego już z samego rana mój mąż, córka i ja wyjechaliśmy na wieś. Chcieliśmy odpocząć, połowić ryby, a może nawet złapać jakiś wyjątkowy okaz. Miejsca, do których planowaliśmy pojechać, dobrze znałam już od wczesnego dzieciństwa. Moi rodzice mieli tam dom odziedziczony po dziadkach. W miarę upływu czasu wszyscy zaczęli wyjeżdżać do miasta. Wieś opustoszała, a mamie żal było patrzeć, jak jej rodzinny dom z roku na rok coraz bardziej niszczeje, dlatego postanowiła go sprzedać. Starzy sąsiedzi obiecali jednak, że kiedykolwiek będziemy chcieli przyjechać na parę dni, zawsze przyjmą nas z otwartymi ramionami. Z góry ustaliliśmy, w którym domku się zatrzymamy. Spakowaliśmy się i wyruszyliśmy w podróż. Wieś znajdowała się 2 godziny od miasta, o ile po drodze nie było korków. Pogoda dopisała, mąż prowadził, a moja córka i ja nie mogłyśmy się nacieszyć malowniczymi widokami z okna. W pewnym momencie wjechaliśmy w wiejską dróżkę i musieliśmy zwolnić, bo ostatnie intensywne opady deszczu wypłukały drogę, pozostawiając w niej głębokie dziury. Moja córka zasnęła i ja też już drzemałam, kiedy nagle mój mąż gwałtownie zahamował. Otworzyłam oczy. Zobaczyłam, jak Marek odpina pas i wychodzi z samochodu, po czym spojrzałam na drogę. A tam na poboczu leżało coś dziwnego, jakby dzikie zwierzę, ale całe oblepione błotem. Biedaczek był tak brudny, że nie dało się nawet dostrzec koloru sierści, ani zgadnąć, co to w ogóle jest. Wyszłam z auta. Podeszłam bliżej zbitej kulki i wtedy zrozumiałam, że zwierzę, na które patrzę, to lis. Na pierwszy rzut oka wyglądało na to, że niedawno uderzyło go jakieś auto. Wiejska droga była mokra i pełna dziur, ale jeśli ktoś nie dbał o swój samochód, mógł jechać nią bardzo szybko i potrącić liska.
Ale jak można zostawić umierające zwierzę na pastwę losu? Tego nigdy nie zrozumiem. Ludzka bezduszność nie przestaje mnie zaskakiwać. Biedny lisek. Jego oczy delikatnie się otwierały i powoli zamykały. Jego klatka piersiowa ledwo się poruszała, ale widać było, że wciąż oddycha. Jego stan był tragiczny. Nie wiedzieliśmy z mężem, jak mu pomóc. Staliśmy tak wryci, zastanawiając się, co możemy zrobić, kiedy nasza córka wybiegła z samochodu, przebiegła obok nas, spojrzała na niego i zaczęła głaskać go po głowie. Kochanie, chyba nic już się nie da zrobić, powiedział mój mąż. Ale córka spojrzała tylko na niego wymownie. To był pierwszy raz, kiedy zobaczyliśmy w niej poważną, dorosłą osobę. Stanowczo oznajmiła, że nie zostawi tu tak tego liska i mówiła to śmiertelnie poważnie. Najbliższe miasteczko było dość daleko, dlatego najpierw postanowiliśmy zabrać lisa do naszej wioski nieopodal z nadzieją, że znajdzie się tam ktoś, kto będzie w stanie pomóc. Wyjęłam z samochodu koc, a mąż ostrożnie położył na nim zwierzę. Zawinął i delikatnie usadowił na tylnym siedzeniu samochodu. Moja córeczka też wdrapała się do auta i położyła sobie na kolanach główkę rannego lisa. Marek odpalił auto i popędziliśmy po pomoc, bo jeśli były jakiekolwiek szanse na uratowanie tego liska, nie mieliśmy do stracenia ani minuty. Tym razem pomimo dziurawej drogi i błota jechaliśmy bardzo szybko, ile fabryka dała. Córeczka przez całą drogę mówiła do liska, żeby wytrzymał, bo już niedługo ktoś mu pomoże i wszystko skończy się dobrze. Ale ledwie przytomny lis tylko leżał i wpatrywał się w pustkę. To, że lisek był bardzo chory, było dla wszystkich oczywiste. Po drodze raz nawet zwymiotował. Kiedy w końcu dotarliśmy do wioski, zatrzymaliśmy się przy pierwszym zamieszkanym domu. Tylko tam paliło się światło, a z komina unosił się gęsty dym. Marek wyskoczył z samochodu i zadzwonił do drzwi. Po jakimś czasie usłyszeliśmy, jak ktoś otwiera je kluczem. Z domu wyszedł dostojny starzec. Mąż w skrócie opowiedział mu, co się stało, z pytaniem, gdzie możemy szukać pomocy. Starszy pan zastanowił się przez chwilę, podrapał po głowie, po czym kazał nam iść do starej wioskowej zielarki. Powiedział, że tylko ona może jakoś pomóc w tej sytuacji. Starsza kobieta mieszkała na obrzeżach wioski. Kiedy dotarliśmy do jej domu, siedziała na ławce i przebierała pęczki ziół. Przepraszam bardzo, czy ma pani chwilkę? Zapytałam. Sołtys powiedział nam, że może nam pani pomóc. Po czym Marek delikatnie wyciągnął rannego liska z auta i podszedł do płota, by pokazać go zielarce, która spojrzała na niego tylko i powiedziała: A dawaj go tu zaraz. Po czym szybko zebrała z ławki swoje motki i zaprosiła nas wszystkich do środka wiejskiej chaty krytej strzechą. W sieni pachniało leczniczymi ziołami. Wszędzie pod sufitem wisiały kwiaty wierzbówki, liście nagietka, gałązki rozmarynu i inne nieznane mi zioła. Kobieta uprzątnęła mały stoliczek pod oknem i wskazała na niego dłonią. Marek uważnie położył na nim rannego lisa i wtedy zielarka zaczęła go badać. Zwierzę miało złamaną łapę i najprawdopodobniej było też coś nie tak z jego płucami, a do tego wymioty wskazywały na wstrząs mózgu. Nie wyglądało to dobrze, ale dobrze, żeście go tu przywieźli w samą porę. A teraz przynieście mi czystą wodę tam ze źródełka za chatą i zostawcie kubły w sieni. No, idźcie już i przyjedźcie z powrotem za kilka dni. Zobaczę, co da się zrobić. Zdziwiła nas pewność siebie, z jaką do nas mówiła, ale cóż innego mogliśmy zrobić, niż jej posłuchać. Nie mieliśmy wyboru. Wzięliśmy kubły, które stały przy wejściu i poszliśmy do strumyka. Ogólnie miałam dziwne wrażenie, że zielarka dobrze wiedziała, że dziś do niej przyjedziemy. No bo czy to nie dziwne, że nawet się nie zdziwiła na nasz widok? Albo że kubły na wodę były wystawione przed wejściem, jakby ktoś miałby je dziś dla niej napełnić. Możliwe, że teraz wymyślam, a może codziennie wysyłała kogoś po wodę i w ten sposób ludzie dziękowali jej za udzieloną pomoc. Już samo znalezienie potoku nie należało do łatwych. Nurt płynął ukryty za gęstymi krzakami. Nie byliśmy jeszcze pewni, co zrobimy, jeśli lis wyzdrowieje, ale mieliśmy wielką nadzieję, że tak się stanie. Wzięliśmy wodę i zgodnie ze wskazówkami zostawiliśmy kubły tam, gdzie życzyła sobie tego kobieta i pojechaliśmy do naszego wynajętego domku. Żadne z nas nie mogło tej nocy spać. Rozmawialiśmy na werandzie do samego rana, zastanawiając się, w jakim stanie jest nasz lisek, czy żyje i wszystko z nim okej. Minęły 2 dni. Córka zbudziła nas o 5 rano, chciała już jechać do liska i musieliśmy jej tłumaczyć, że jest jeszcze za wcześnie na wizytę. Mania bardzo się denerwowała. Wyszła z domu i przez cały poranek siedziała na werandzie. Do starej zielarki pojechaliśmy dopiero po śniadaniu. Podeszliśmy pod dom i zapukaliśmy do drzwi, ale nikt nie odpowiadał. Chwilę poczekaliśmy, zanim znowu zapukaliśmy do chaty, po czym zdecydowaliśmy się wejść do środka na własną rękę. Zielarka siedziała przy stole, piła herbatę, a w drewnianej skrzyni tuż przy piecu leżał nasz lisek. O, jesteście już, chodźcie, chodźcie, napijemy się herbaty. Muszę wam o czymś powiedzieć. Trochę nas to zmartwiło, ale usiedliśmy przy stole, a Mania od razu pobiegła do skrzynki, w której leżał czyściutki lis.
Miał zabandażowane łapy i brzuch, ale wyglądał znacznie lepiej niż w momencie, gdy zobaczyliśmy go pierwszy raz. Mimo to jasne było, że wciąż jest bardzo słaby. Lisek jak tylko zobaczył Manię, machnął lekko wyprostowanym ogonem, zupełnie jak pies. Marysia pogłaskała go z czułością na powitanie, usiadła tuż obok niego i delikatnie gładziła po głowie. Twój lis na pewno wyzdrowieje, powiedziała staruszka, ale nie może już żyć wolno na łonie natury. Jego rany są bardzo poważne. Ten lisek przez długi czas będzie wracał do zdrowia i nie ma już szans być skutecznym łowcą. Teraz musisz zdecydować, co z nim zrobisz, a tak swoją drogą to nie był przypadek, że zwierzę pojawiło się na waszej drodze. Widzę, że wasza dziewczyna w tym momencie skinęła głową w kierunku Mani i ten lis są ze sobą jakoś połączeni, a nie należy zrywać takich relacji, bo może się stać coś bardzo złego. Marek i ja spojrzeliśmy na siebie. Mąż wyglądał na zdziwionego, ale ja wcale nie byłam zaskoczona tym, co powiedziała ta staruszka. Kobieta od razu wydała mi się jakoś znajoma. Od razu odniosłam wrażenie, jakby była wróżką, jakby umiała przewidywać przyszłość. No, to teraz weźcie ze sobą lisa i zostawcie mnie w spokoju, ja mam tu za dużo na głowie, powiedziała zielarka i od razu odeszła do swoich zajęć przy ziołach. Tutaj macie trochę ziół, na torbie napisałam, kiedy powinniście je podawać, tylko bądźcie ostrożni i niczego nie pomieszajcie. Wzięłam torbę i chciałam wcisnąć w jej dłoń trochę pieniędzy. Czułam, że muszę jej coś dać, ale kobieta nic ode mnie nie wzięła, twierdząc, że nie potrzebuje pieniędzy. Lepiej przynieście mi wodę ze źródełka, jak będziecie tu następnym razem, wstąpcie na chwilę i dajcie znać, co z lisem, czy wszystko z nim w porządku. Lis okazał się być starym już samcem. W drodze do domu był bardzo grzeczny, w mieszkaniu też zachowywał się wzorowo, a nasza córeczka jak tylko wychodziła z przedszkola, biegła prosto do domu, by bawić się ze swoim nowym przyjacielem. Nazwała go Rej. Lisek nauczył się chodzić na smyczy, ale czasem bywał dość agresywny, dlatego staraliśmy się nie zostawiać go samego z córką. Po jakimś czasie znowu postanowiliśmy jechać na wakacje do mazurskiej wioski, ale tym razem wzięliśmy ze sobą Reja. Dotarliśmy cali i zdrowi, a w pierwszej kolejności pojechaliśmy do starej zielarki. Chcieliśmy jej pokazać, jak się miewa nasz uratowany lisek. To niesamowite, ale Rej od razu rozpoznał zielarkę, która go wyleczyła i od razu do niej pobiegł. Dotarliśmy do domu o zachodzie słońca i kiedy byliśmy z Markiem zajęci rozpakowywaniem walizek, kątem oka zauważyłam, jak moja mała córeczka bawi się ze swoim ukochanym liskiem. W pewnym momencie Rej najeżył się, skoczył na córkę i popchnął ją, przyciskając do ziemi. Natychmiast wybiegłam na podwórko i z krzykiem próbowałam odgonić Reja od Mani, ale kiedy się zbliżyłam, zobaczyłam, że z córką jest wszystko w porządku. Mania usiadła tylko i spojrzała na lisa ze zdziwieniem.
Nagle krzyknęła. Przykryła dłonią usta i wtedy zobaczyłam, że Rej przytrzymuje łapami długiego, syczącego węża. Wtedy zrozumiałam, że Rej uratował Manię przed ukąszeniem. Przypomniałam sobie słowa zielarki, która mówiła o przeznaczeniu, o tym, jak los lisa łączy się z fatum mojej córki. My uratowaliśmy go, a on później uratował naszą córeczkę. Lisek mieszkał z nami jeszcze kilka lat. Odszedł od nas dopiero po tym, jak dokończył swoją życiową misję. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Pomóż dotrzeć filmikowi do szerszego grona. Wyślij link do znajomych i udostępnij na Facebooku. A teraz nie przegap filmiku, który właśnie się pojawił. Dzięki i pozdrawiam!